Dzisiaj jest 30 sierpień 2022 rok, wtorek wieczorem. Chwilę temu oglądałem pana Zbigniewa Stonogę na YouTubie, którego niniejszym oczywiście pozdrawiamy pana Zbigniewa Stonogę. Oglądałem jego filmik, jak składał życzenia Zbychowi, więc postanowiłem nagrać też swoje życzenia tutaj dla Zbycha, ponieważ no wiadomo, że skąd mogłem wiedzieć, że Zbychu miał ostatnio, chyba tam w połowie sierpnia, jakieś kolejne urodzinki. Być może, nie wiem, 52, 53 lub 54 urodzinki Zbychu ma, więc skąd mogę o tym wiedzieć, dopóki nie oglądnęłem pana Zbigniewa Stonogi, który ogarniał te tematy tutaj publicznie dla nas, więc się dowiedziałem, że Zbychu miał jubla, czyli Zbychu byłby lwem, tak? Zbychu byłby lwem chyba. Tak jakoś, no, może tak jest. No dobrze, więc jako suwereny pozwolę sobie złożyć Zbychowi życzenia, aby Zbychu złapał w końcu skundlonego, parszywego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około 51. O kurczę, to chyba Zbychu i ten bandyta jesteście jakoś tak w podobnym wieku, czy równolatki, czy jakoś tak. No to ciekawe. Tutaj taki Zbychu, no, Zbychu tutaj święcie za... No nie można sobie takich, no, ktoś może być zamyślony do zdjęcia, żeby no zdjęcie dobrze wyszło, no sami wiecie, no co wam będę tutaj, kurczę, mówił. Dobrze, więc życzę Zbychowi tutaj na urodzinki, aby złapał skundlałego bandytę sądowego, międzynarodowego, groźnego przestępcę międzynarodowego, kłamcę, oszusta, mataczyciela, działającego w złej wierze, który naprawdę zhańbił dobre imię pracownika sądowego w całej Polsce, a nie tylko we Wrocławiu.
I no nie wiem, ile miałbym czekać, aż to moje życzenie dzisiaj dla Zbycha Ziobry, żeby się spełniło po prostu, bo ten skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, ona mnie nęka uporczywie już piąty rok nieprzerwanie poprzez państwo polskie i dopóki Zbigniew Ziobro nie pojmie jej i nie schwyta i nie wsadzi do jakiegoś psychiatryka czy do aresztu nietymczasowego na nie wiadomo jak długo, nie skuje jej w kajdanki tak porządnie i nie przesłucha tak super, no dzielnie oczywiście, no to ten parszywy bandyta mający immunitet pracownika sądowego będzie mnie nękał uporczywie całą wieczność albo jeszcze dłużej, więc życzę, Zbychu, tobie, abyś szybko tam w tym Wrocławiu na rubieżach trzeciej RP, abyś pojmał, schwytał tego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska i żebyś na kopach, Zbychu, osobiście, żebyś tam pojechał i żebyś na kopach porządnie, na kopach ją z roboty wywalił. Ona tam jest pokój 168 albo 170, jakoś tak. To jest, Zbychu, słuchaj, chłopie, to jest sekretariat, Wydział Pierwszy Cywilny, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Wiesz o tym, że Zbychu, słuchaj, bo jesteś kumaty, gdybyś wchodził tam do sądu rejonowego, do tego budynku, tam jest takie super wejście, to idziesz tą klatką schodową, tam spytasz się tego milicjanta, słuchaj Zbychu, spytasz się tego milicjanta obywatelskiego, jak dojść do rejonówki na Krzykach, to powie ci iść klatką schodową do góry na pierwsze piętro i skręcić tam w lewo, bo w prawo jest prokuratoria jakaś taka na rubieżach trzeciej RP, za górami, za lasami i te sprawy, więc ty byś poszedł tam w przeciwną stronę, właśnie to tam się zaczyna cały korytarz długi, to jest rejonówka, Sąd Rejonowy, Wydział Pierwszy na Krzykach, to tam byś miał trzecie albo czwarte drzwi, gdybyś szedł, tak jak właśnie mówię, po prawej stronie, tam miałbyś pokój 168, to byłby sekretariat, więc tam Zbychu, słuchaj, wchodzisz z kajdankami, masz jednego milicjanta obywatelskiego, pytasz się, która to jest ten bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska. Słuchaj, Zbychu, w kajdanki ją, od razu mówisz, że ta kobieta tutaj już nigdy się nie pokaże.
Że jest wykopana z roboty na kopach na przykład, twoich na przykład, Zbychu. Bierzesz ją do aresztu na dołek, na wydobywczy, przesłuchujesz tego groźnego bandytę Magdalena Kaliszewska. Ona wszystko ci wyśpiewa, co dokonała, jakie przestępstwa, co zamierza i tak dalej. I w ten sposób, Zbychu, jest sytuacja rozwiązana. Więc powiedzmy, tego, Zbychu, życzę tobie jako suweren teraz na te kolejne urodzinki, które tam po prostu masz. Zbychu, słuchaj, czy to jak na teraz jest, no właśnie, czy to jest zrozumiałe, czy jakieś pytania miałbyś, Zbychu, czy coś, to śmiało mi zadaj pytanie, to ja ci odpowiem. No. Więc mam nadzieję, że sobie z tym poradzisz. Albo słuchaj, Zbychu, bo tam ten jubel u ciebie może trwać i tak dalej, może będziesz busy, zajęty, cokolwiek by to nie było. Słuchaj, Zbychu, może załóżmy, dałoby się tak zrobić, że załóżmy, ty byś, Zbychu, razem z twoim tam badziewiem tym w stolicy, ty byś, Zbychu, i ten twój cały tam kurwidołek, jakikolwiek by tam no nie był, słuchaj, Zbychu, więc ty masz okulary. Umówmy się tak, że twoje okulary ci zaparują, tam coś się no tam, no, że nie będziesz używał okularów. Czyli po prostu słuchaj, Zbychu, ty przymkniesz oko, okej? Tak się umawiamy? To będzie umowa dżentelmeńska tak między nami. I załóżmy, ja w tym czasie postaram się, no, mieć bliskie spotkanie trzeciego stopnia z tym parszywym bandytą sądowym międzynarodowym Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około 51 po prostu. Jak załóżmy już sobie z nią porozmawiam, Zbychu, to tam może tak się okazać, że ona zmieni zdanie w wielu po prostu kwestiach, że ona sama się zwolni z roboty i wyjdzie z tego budynku w pantofelkach, tam do jakiegoś kartonu służbowego czy coś tam, wszelkie jej mysz do komputera, tam wrzucimy klawiaturę, tam pieczątkę sądową, co tam, ciuszki, tak? Czekaj, czy ona ma czarne ciuszki, Zbychu, powiedz mi, czy sekretarka sądowa ma czarne ciuszki? O, to jak ma togę, o, Zbychu, togę, racja. Togę jej wrzucimy, co ona ma? Czy ona ma taki czarny łańcuch, taki super ciężki raperski łańcuch z taką kaczką na końcu tego łańcucha? Czy ona ma ten taki ciężki łańcuch z takim ptakiem jakimś na końcu? To niech do tego kartonu jeszcze sobie jako obciążnik ten łańcuch wrzuci. Chyba tam nigdzie w szafce swojej służbowej nic nie ma, ani w biurku. Niech powiedzmy ona to weźmie swoje rączki sądowe i niech wyjdzie z budynku. A później załóżmy podjedzie auto, takie białe, co na wesela się czy na imprezy się zamawia.
Wsiądzie do auta, w aucie będzie jej odczytany wyrok oskarżenia suwerena za wszelkie przestępstwa, które popełniła i od razu pojedzie tym autem, takim białym, takim na zamówienie, co się wynajmuje, od razu pojedzie na miejsce no, wykonania kary po prostu i będzie o jednego bandytę po prostu mniej w Temidzie wrocławskiej. Przy okazji się ten kurwidołek, o Zbychu, słuchaj, przy okazji ten kurwidołek sędziowsko-prokurwatorski się oczyści, wiesz o tym? Więc załóżmy, ty byś przymknął oko i po prostu, wiesz, no i jednego bandytę być może byłoby mniej. Więc tam te pozostałe owieczki w tym wydziale pierwszym cywilnym na Krzykach by tam się ogarnęły trochę, by lepiej pracowały, by myślały o pracy, a nie o zielonych migdałach, mniej by kawy i mniej czekolady, no, Zbychu, bo jak one tam siedzą, to one piją tą kawę, one, o, Zbychu, ty wiesz ile one, słuchaj, ty nie masz, Zbychu, z Warszawy ty nie widzisz przez te okulary, ile one czekoladek jedzą. One by się mogły, bo one po tych schodach i tak dalej, one by się mogły odchudzać tam w tym Wrocławiu. No, tam na różnych korytarzach sądowych, wiesz o tym? Że jak one by zobaczyły, że jednego bandytę w pół sekundy mają mniej, to by się ogarnęły i by trochę bardziej się do roboty, no, tam brały w tym budynku, Zbychu, wiesz o tym? No. Więc to nie byłby problem, Zbychu, gdybyś przymknął oko, to by dało się jakoś jednego bandytę, no wiesz, no, pociągnąć do odpowiedzialności, Zbychu. Co ty na to? Czy to by się, słuchaj Zbychu, czy to by się dało załatwić, czy nie? No, bo masz urodziny, to jakieś jedno życzenie, słuchaj Zbychu, to byś dla suwerena jakieś życzenie byś zrobił, no, żeby tego bandytę złapać. W końcu nie będę, Zbychu, czekał na twoje kolejne urodziny, aby czekać na okazję, że może tak jak będziesz miał, słuchaj Zbychu, dobry humor, to pomożesz mi tego bandytę złapać. Magdalena Kaliszewska, Zbychu, no słuchaj, zrób coś w tym Wrocławiu, Zbychu, no. Okej? Dobrze. Więc to były moje życzenia dla Zbycha. Tutaj Zbychu super. O, tutaj Zbychu taki super, kurczę. No nie ma lekko, jest super. Jest super tutaj gościem Zbychu i co tutaj gadać, no. Mi się podoba. Mi się, o, tutaj jeszcze szacowna pani o, tu jest pani Patrycja szacowna, no i wszystko gra, no i o to chodzi, no.
No. O, tu, o, tutaj ma, o, tu ma Zbychu sup, o. Ale Zbychu, czemu, ale smutny, kurczę, no czemu ty jesteś taki smutny? A tu jest, o, tu jest Beata Szydło. Mieliśmy tutaj z kolan, tak? Kto zaczął z kolan wstawać? Tu jeszcze, tu jakoś, o, tu jakieś stare zdjęcia, kiedy jeszcze Beata Szydło była. Dobrze, to uważam, że skutecznie jako suweren dzisiaj złożyłem Zbychowi jakieś takie fajne życzenia i te sprawy, więc tutaj mamy wszystko chyba załatwione. Dzięki, pozdro.